A tutaj drugie zejście, to znaczy po prawej od, patrząc ze szczytu, zaczyna się w miarę łagodnie. Czasami są róże, ale nie zawsze. Tutaj na przykład są, ale może już te przykwitły bardziej. O, widzisz tutaj osty. Ale zaraz zobaczymy w końcu, już tam widać oddali, o, te skały stare, prastare. Chyba nie jestem znawcą skał, ale te łupki chyba tutaj właśnie. No powiem szczerze, że w Sudetach, w Tatrach raczej tego nie uświadczysz. Rzeczywiście jest znak tego, że to są najstarsze góry Polski. Jak się dorobię kamerki dobrej, sportowej, to będzie wszystko płynnie, ładnie. Chociaż teraz chyba nie jest tak źle. O, tutaj rozpadliny. No. Powiem, nieźle, nieźle. Tak jak po wulkanie trochę. Jeśli mi się uda być na Islandii, to może będzie podobne. Podobne będą krajobrazy. Gdzieniegdzie krzaki, poza tym skały magmowe itp. Widać, że tutaj strumyk płynął. Jak deszcze są większe, to pewnie tutaj płynie ten strumień. Nawet ślady po rowerach. Może można tutaj nawet rowerem jeździć. Dobra, wchodzimy w tę dżunglę. Z komarami. Sobie poprawić sandała. No jest bagno, więc są komary. No to już wiadomo, gdzie nie skręciłem.
Tutaj ja poszedłem prosto, a trzeba było iść tutaj. Dobra, to już tędy szedłem, raczej będę się odganiał od komarów i nie będę miał wolnej ręki na kręcenie. Więc ostatnie sceny, póki jeszcze słońce i nie ma tak dużo komarów. Dobra, widzimy się gdzieś kiedyś, to później. No i w ogóle zwinki jeszcze tu biegają. Jaszczurki oczywiście. Często smażą się na słońcu. To one lubią. O, jeszcze jest tam ładnie. Dobra, idę swoją drogą. To później.